Witajcie. Nazywam się doktor Düsseldorf. Jestem lekarzem onkologicznego szpitala dziecięcego, czyli leczę dzieci chore na rak.
Od dawna marzyliśmy pokazać ten spektakl właśnie z taką intencją, że to, to będzie, będzie jakaś pomoc dla hospicjum. A kiedy usłyszeliśmy, że mają budować właśnie jeszcze taki oddzielny budynek dla dzieci, to oczywiście wszyscy postanowiliśmy, my musimy, <laughs> musimy pokazać tę sztukę, no bo to jest Oskar i Pani Róża, to jest właśnie dziecko dziesięcioletnie, które jest zostawione sam, same w tej chorobie. I w tej książce właśnie pokazuje się, jak można pomóc, jak trzeba reagować, jak trzeba żyć. Już od dawna zgłosiliśmy do Domu Polskiego propozycje i oni bardzo chętnie na to przystali. Akcja Oskara zaczyna toczyć się dziewiętnastego grudnia, dwanaście dni do Nowego Roku. I my pomyśleliśmy, nie, to musi być w grudniu, przed świętami, takie adwentowe, rodzinne jakby rekolekcje razem, żeby, żeby wszyscy to przeżyli.
Tak, Panie Boże, wyglądał mój dzień. Rozumiem teraz, że dorastanie to tak zwany niewdzięczny wiek, bo naprawdę jest ciężko.
Wolontariat, wolontariusze to takie jak mróweczki pracowite. I tam jest symbol taki hasz, że hospicjum, serduszko, że cała rodzina w razie czego, w razie biedy troszczy się tym, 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 tym chorym dzieckiem.
To jest taka wspólna rodzina, która jest e, jedno za, za, za drugim, która jest zawsze do pomocy, która jest, e, znaczy mama, tata i troje dzieci, to może być więcej. W każdej rodzinie może stać się jakiś, jakiś problem, jakiś, jakiś coś, ale to nie jest taka straszna ciemna jama. Za każdy raz można z niej wykopać dzięki wolontariuszom, dzięki pomocy rodzinnej, dzięki pomocy bliskich ludzi, takich jak pani Bożena, bo to jest największy taki wolontariusz, który jest do pomocy, jak i temu Oskarowi. Ta, tak i w takim czasie to był dla mnie też ogromna pomoc. I to znaczy taki symbol, symbol ręki, współczucia, pomocy dla człowieka.
Ciociu Różu, dlaczego nikt mi nie mówi, że umrę?
A czemu chcesz, żeby ci to mówiono, skoro sam wiesz, Oskarze?
Wydaje mi się, ciociu, a mogę cię nazywać ciociu Różu? Zawsze chciałam mieć ciocię.
Nazywaj. Chcę, aby ludzie zrozumieli, że choroba to jeszcze nie jest koniec, że poza tym jest bardzo piękne życie, ja tak myślę, które trzeba spotkać jak najlepiej. I aby ludzie nie bali się dzieci chorych, bo przecież oni nie są w niczym winni. I aby w ostatnie dni może, czy w takie trudne minuty, godziny, że byli razem i po prostu kochali. My wszyscy kiedyś umrzemy. Twoi rodzice, ja.
Tak, ale ja pierwszy.
To prawda. Ty pierwszy. Ale czy z tego powodu wszystko ci wolno? Czy wolno ci zapominać o innych?
Zrozumiałem, ciociu. Przepraszam, zapomniałem, że wy też kiedyś umrzecie.
Nie wiem, co w nich to zdanie odblokowało, ale potem zrobili się tacy, jak dawniej.